Kochani, mamy dzisiaj czwartek. Ładuje się nagranie. Wkurzony byłem. Mamy już? Coś wam pokażę. Ha, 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 ha! Nad moim domem nie ma ani jednej chmurki. Spójrzcie. Patrzcie na to. Zaraz coś wam pokażę. Gotowe są? Moje chmurne kiełbaski? <laughs> Ale ślicznie. <laughs> Spójrzcie. Moja robotka. Po lewej stronie. Tutaj są całe chmury, widzicie? Ale będzie pięknie niebawem. Co jest? <laughs> To światło nikt się nie popatrzy. Jeśli się popatrzy, no to góra piętnaście sekund i zacznie mu oko łzawić i będzie miał przebarwienia na czarno. Spójrzcie. Widzicie? Jak porozdzielałem ładnie? Tworzymy, tworzymy, zresztą nie będę wam wszystkiego tłumaczył. Teraz, o, patrzcie, tam, tam są chmury całe. Co jest? <laughs> O, piękny zapach oceanu. Mm. To są, to są dymy wulkanów tutaj. Patrzę się właśnie, przyglądam w tym momencie. Tutaj też są dymy wulkanów, zmieszane są yy, z energią z lodowców, czyli arktyczne chmury są po, u góry, a na dole są yy, dymy wulkanów. Widzicie? Tutaj już się rozchodzi, to specjalnie, specjalnie słonko wyszło dla mnie. Moja gwiazdeczka. Mój tatuś właśnie w tym momencie się, się patrzy i... No pięknie! <laughs> Popatrzcie.
Jestem twoim synem psycholem, wiesz o tym? Mówią na mnie psychol. <laughs> Nie żartuj sobie. Dobra. I tam są poświaty. Wzdłuż. Widzicie, jak porozdzielane? To jest moje, mój telewizorek. To jest mój laptopik taki, wiecie? Ja się patrzę, co się dzieje, co przychodzi, przy, przy, przynosi mi dru- druga strona planety. Jak to wszystko wygląda. Widzicie, tam nie ma przedziałów, ale zaraz będzie ojciec kształtował przedział specjalny, żebym zobaczył z gwiazdo... Yy, żebym się połączył razem z, gwiazdo, z gwiazdozbiorami, bo mi spina, bo mi od, od energii arktycznej. <laughs> Króliczek, co machasz? <laughs> Dobra, ojcze. A matka gdzie? Pod oceanem? Dobra. E, I to są, ja, ja nazwałem takie kiełbaski takie. I to są poświaty z... Ale pie, jak pięknie będzie. Wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, co was po nowym roku czeka. Dobra. Och, ochłodzenie tylko wieczorami. Ja potrze- potrzebuję ze cztery dni. Za półtora tygodnia. Ciepło, ja nie będę się telepał. Ja, mi ogrzewanie ciulowo chodzi w samochodzie. W ogóle auto muszę naprawić, ojcze. No czeka, czeka mnie praca z gwiazdozbiorami. Za półtora tygodnia. Cztery dni, cztery doby. O, trzeba będzie sobie ziółko załatwić. <laughs> No. Co? <coughs> Bez palenia? Dobra, to bez palenia. Ojciec powiedział, że mam, mam iść nie palić. W ogóle i tak mam przejebane już za tytoń. Ale ja specjalnie palę tytoń, żeby światło wiedziało, jak regenerować i naprawiać ludzkie płuca istot światła, które się patrzą w światło i rzucają palenie. Które będą mieli płuca z, jak noworodki. Dobra, uciekamy. Za półtora godziny? Dobra. <clears throat> A świnia. <laughs> Z Radziem pojechał, zawieźć go do pracy. Ła! Dobra, mam, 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 mam.
To są kody od lodowców. Linia łącząca oceany. Dobra. Oddzieli się mocy. Niech wieloryby, nie, niech się bardziej pocą. Wo, wiecie skąd macie wodę słoną? Tworzą je ryby. <clears throat> Nasze oko w wodzie zostało wytworzone. Zresztą yy, mamy oko dzięki rybom. Dobra, nieważne. Yy, słuchajcie. Co jest? Okulary wziąć? Nie? Okulary są bezcenne. Te okulary są ważniejsze od planety naszej. Co jest? Ale ślicz! O, jak pięknie. Chodź do mego domku. Podnoszę się na ziemi. O, mój dąbek. Ja go posadziłem. A? Tomku Zdzikocie, ja ci radzę się odezwać, bo poginą ludzie na kopalni. Dobra. A zresztą, ty jesteś tam prezesem, prezesuj sobie. Górnicy mają wysrane na człowieka, który dwa lata temu starał się im. Co jest? Tomku Zdzikocie, masz się do mnie odezwać. Masz na to dwa tygodnie. Jeśli nie, poginą ludzie na kopalni. Słuchajcie. <clears throat> Ja naprawdę jestem Bogiem w waszym polskim tłumaczeniu. W moim tłumaczeniu jestem władcą, stworzycielem świata. Ale fajnie być człowiekiem. Szczególnie mieć rozum, energię i podejście do życia Stanisława.
Który będzie od ósmego maja do jedenastego września. Tak to jest. W sumie trzeci raz, trzeci raz będzie tak. Narodzony. Po raz trzeci. Dobra. Eee, słuchajcie. Uruchomiłem potężne wulkany. Bez mojej obecności Włochy będą całkowicie znikną z powierzchni mapy, z powierzchni lądu. Tak, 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 tak. Przez Watykan. <clears throat> Teraz posłuchajcie mnie uważnie, bo dziewięćdziesiąt pięć procent słów, które mówię, są prawdziwe. pięć procent to było tak o, żeby wkurwić. Wkurwić tych, którzy robią mi problemy w Watykanie. A zrobiłeś sobie problem sam. Więc całujesz buty, ministrancie, ludziom, którzy się ze mną skontaktowali i dla mnie pracują. A ty dla nich pracujesz. Moje gwiazdy sumeryjskie. Chociaż one nie są sumeryjskie, ale to tak o, żeby było. Jedna gwiazda jest odpowiedzialna za życie wodne, a drugie lądowe. Już nie są Żydami. Dobrze. Wiecie, ja, ja sobie, ja mam biuro pracy pod niebem. To nie jest tam. To dla mnie wszystko przygotowanko jest. Dla Bogunia Słońca. <laughs> Ile będzie? jedenaście stopni w nocy, jak będę pracować. Dobra. Znaczy, a dwadzieścia cztery godziny pracuję. Nie tak jak wy. osiem godzin. W ogóle jak już wszystko się poukłada tak jak trzeba i tak powiedzieć im? Dobra. Bo wszystko będzie tak jak ja mówię. Także większość Europejczyków e, że tak powiem, przeżyje. Część zostanie po prostu wyłączona, by nie przeszkadzała nam e, w naprawianiu planety. Tak, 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 mam, mam, mam. W naprawianiu planety. Ogniskowo? Nagrywam się teraz. <laughs> Ach. O. O kurde, ale ładnie. Jak pięknie. Ojcze. Matko. Ale widzę wiązki. Wcześniej nie widziałem przez chmury gwiazd, wiązek. Ale ślicznie. Ja. A to za co? Za końskie caco. Widzę, że się szybko ojcze ode mnie uczysz. Spójrzcie teraz. Chmury są niebieskie, już nie są czarne. Widzicie? Zawsze dla mnie okienko wychodzi. Dookoła nie ma nic. Spójrzcie. E, co jest? Niunia, aniołek mój. Będę spała, tak? Ptaszynko moja kochana. Dobrze, to zaraz ta, ta, tatuś się też z tą położy. Dobra, idziemy. Dzięki ojcze. Mam teraz... Rozwinął mi się... E, pewna część w mózgu rozwinęła mi się, która łapie, łapie teraz ogniskowo, łapie teraz ogniskową i widzę gwiazdozbiory przez chmury. Coś cudownego. Ale piecze mnie. Które? Lewe. O, o, ciemno. O, mam. <coughs> Mam wam przekazać, że utworzone zostanie Królestwo Polskie. Chciałem to zatrzymać. Eee, I Polak będzie, górnik będzie pracował osiemnaście miesięcy, osiemnaście lat, przepraszam, i będzie miał emeryturę, a zwykły pracownik będzie pracował, znaczy, przepraszam, nie zwykły pracownik, tylko pracownik na powierzchni, niezależnie czy to policjant, czy biurowy i tak dalej, i tak dalej, dwadzieścia pięć lat i emerytura. Pracę będą, pracę będą rozpoczynać w wieku dwudziestu lat.
Dobra. Aniołku. Zaraz będzie. Dobra. Pracę. E, tak będzie wyglądała emerytura e, w Królestwie Polskim. osiemnaście lat górnik. E, każdy pracownik, który będzie pracował pod, pod ziemią i to będą, zresztą to będzie bardziej opracowane, dowiecie się e, niebawem. dwadzieścia pięć lat pracownik, niezależnie czy to jest policjant, czy pracuje za biurem, czy w banku, czy w sklepie. Wszyscy będą zarabiać e, tak samo, e, na tym samym poziomie, niezależnie czy to jest kasjer, czy to jest policjant. Inne zarobki będą po prostu pod ziemią. A na powierzchni wszyscy będą zarabiać prawie tak samo. Nie będzie, nie będzie rasizmu i wszyscy będą na tym samym poziomie żyli. Także y, y, Donaldzie Tusku, swoją robotę zrobiłeś, wkurwiłeś ludzi, możesz kurwa jechać już tam, gdzie trzeba. Y, <laughs> Jeszcze trochę, nie, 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 już starczy z siebie. <laughs> Co za ostro? Ja ci dam kurwa za ostro. No. Tak, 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 z Donaldzikiem sobie rozmawiam. <laughs> Za, zawijaj, za, zawijaj wrotki już kurde i załatwiaj. Rób czerwony dywan dla nas, na, na wulkan. Świder miał robić, ale Świder ma tępy, pusty łeb. Yy, także on chce po sądach chodzić, więc, więc będzie miał sprawę. Jedna sprawa, nie będzie się toczyć. Jedna sprawa będzie tylko. Jedna sprawa będzie, wiesz, Marku Świdrze, skoro tak bardzo chcesz. Mi się nie śpieszy, ja mam ważniejsze sprawy teraz, wiesz, jak, jakbyś nie zauważył. Bo wiem, że jesteś moim, moim, że tak powiem, e, jesteś człowiekiem widmo, ale ja wiem, że oglądasz moje wszystkie filmiki, takim fanem moim numer jeden się zrobiłeś, nie? Co? No. <laughs> Łuniu. <laughs> Już? Moja córeczka jak usypia, jej energia, e, tak zwana, e, przychodzi w teleportację, e, albo przez zwierzątka, albo przez e, roślinę jakąś, którą, którą sobie upodobała. I jak światło przychodzi do mnie, a że uwielbia leżeć u mnie jak, jak ptaszynki. <laughs> Chciałem spać. Jak, jak ptaszynka na, na klatce, bo uwielbia słuchać bicia, bicia mojego serca.
Bo tak ze mną sypiała. E, ale, ale jak to się mówi, ważniejsze są sprawy życia planety. E, I... <laughs> Dobrze. Muszę kończyć. <laughs> Ale, ale Bóg z ciebie taki, taki polski dziad, kurwa. Taki polski, jestem polskim cyganem. Bo Polacy to e, poganie byli dla Watykanu. Dla, e, że tak powiem, żydowskich królew, królestw. E, każda inna wiara była poganem, cyganem. E, Romowie, Romowie odzyskają swoje państwo, bo tam nie byli, tam, tam nie było Włochów, Włoch, tam była Roma. Całe państwo, Roma, But. Dlatego wykształtowana była energia, potężna energia e, miłości, braterstwa, e, natury, e, rodziny i, i została rozwalona. Na takiej samej zasadzie Watykan rozwalał plemienia takie jak na przykład Indian. No oni mieli swoje ziemię, a siłą byli mordowani i przyję- przejęto ich terytoria. Za co od- zapłaci Ameryka. Już, bo już przygotowany jest kontynent do, do niezłego, do niezłego rozpierdolenia. No, naprawdę. Stany Zjednoczone mają przepierdolone. Mają przejebane. Identycznie jak Watykan. E, jeśli chodzi o Wielką Brytanię, to jeszcze ten, ten człowiek, e, synuś, Jezusek e, Maryjki, e, e, za niedługo synowie pochowają mordercę, mordercę e, swojej, swojej matki, która potężną miłość im dała, ale no trzeba było ich rozdzielić, nie? I się pozbyć. Przepraszam, mam telefon.